Retail parki zawsze były wypełnione głównie markami dyskontowymi, podczas gdy w galeriach handlowych dominowały marki droższe. W tym momencie się to zmienia. Najemcy retail parkowi przenikają bardzo mocno do galerii handlowych, co buduje również ich atrakcyjność. Takie marki jak Pepco w ostatnich 2 latach wzrosły o kolejnych 550 sklepów. Dealz z kolei w 2021 roku posiadał jedynie 70 punktów sprzedaży, a na koniec 2023 roku ma mieć ich już 340. HalfPrice to stosunkowo młoda marka. W 2021 roku posiadali 40 punktów sprzedaży, a na koniec 2023 roku liczba ma ta wzrosnąć do 120 sklepów. Action w ostatnie 2 lata potroił liczbę sklepów ze 119 placówek do ponad 300.